Zniknięcie Statuy Wolności. Copperfield stworzył tę słynną iluzję, stawiając zasłonę przed publicznością i statuą, a następnie sprawiając, że ta zdawała się znikać w powietrzu. Udało mu się to poprzez obrócenie platformy, na której stała publiczność, wystarczająco, aby statua znalazła się za jednym z filarów. Dodatkowo odtwarzał głośną muzykę basową, aby ludzie nie zauważyli wibracji od obracającej się sceny. Iluzja laserowa Davida Copperfielda. To iluzja, w której lasery zdają się przecinać jego ciało, tworząc złudzenie przecięcia ciała na pół i trzymania przez niego dolnej części. Uzyskuje to, przyjmując niewygodną pozycję i trzymając przed sobą parę fałszywych nóg. Iluzja działa tylko od frontu i jest łatwo zauważalna z boków lub tyłu. Łapanie kuli. Magik musi złapać kulę wystrzeloną z pistoletu zębami. Prawda jest taka, że pistolet strzela ślepakami. Wykonawca oznacza kulę i tylko udaje, że wkłada ją do pistoletu, podczas gdy w rzeczywistości trzyma ją w ręce, używając szybkich ruchów dłoni. Następnie wkłada ją do ust i trzyma tam, aż nadejdzie czas, aby ją pokazać. Szyba, przez którą miała rzekomo przejść kula, jest ustawiona tak, aby zniszczyć się w momencie wystrzału. Magiczny kapelusz. Magik ujawnia żywe ptaki lub inne obiekty z pustej patelni. Osiąga to używając patelni z podwójnym dnem, co pozwala mu potajemnie załadować obiekty do ukrytej komory przed ich ujawnieniem podczas występu. Gilotyna. W tej iluzji magik najpierw jest przypięty do gilotyny, następnie jego głowa jest ścinana przez kata. Później okazuje się, że kat to tak naprawdę magik. Jest to możliwe, ponieważ nosi on zbroję, która jest dokładnie ukształtowana jak jego ciało. Kiedy asystenci pomagają mu wrócić do gilotyny, tak naprawdę zdejmują zbroję i pozwalają mu uciec, ponieważ zbroja wygląda dokładnie jak osoba. Publiczność niczego nie zauważa. Następnie przebiera się i pojawia jako kat z maską na twarzy, wykonując trik. Indyjski trik z liną. Lina to pusta rura, a kosz jest umieszczony na górze pokrywy pustej jaskini. Asystent ukryty pod spodem otwiera dolną pokrywę kosza i wkłada pręt do pustej liny. Pręt jest jak kijek do selfie, który można skracać lub wydłużać. Gdy magik wspina się po linie, pręt jest szybko wciągany, a lina wraca do normalności. Publiczności nie wolno badać miejsca, na którym postawiono kosz. Sen skąpca. Bardzo podobny do butelki z niewyczerpanym źródłem, tym razem magik wyczarowuje nieskończony strumień monet z pozornie pustych rąk lub pojemnika. Osiąga to potajemnie chowając monety, a następnie udając, że wyciąga je z powietrza lub z pojemnika podczas występu. Metamorfoza.
Sztuczka polega na umieszczeniu asystenta magika w zamkniętym pudełku z przykrywką przykutą łańcuchem i zamianie go z magikiem, sprawiając, że wygląda to, jakby teleportował się do środka. Następnie na pudle umieszczana jest zasłona, a magik wchodzi do pudełka w trzy sekundy, co jest możliwe, ponieważ pudełko faktycznie nie ma tylnej części, co pozwala asystentowi zdjąć pokrywę i otworzyć je, gdy zasłona jest zdejmowana. Magik już wtedy wszedł do pudełka i nałożył pokrywkę. Zasłony nie można całkowicie zdjąć w tym procesie, ponieważ tam właśnie ukrywa się asystent kucnąwszy. Przebicia ramienia. Magik przekłada dużą igłę przez swoje ramię. Przed sztuczką nakłada na przedramię cement, którego nie można wykryć po wyschnięciu. Następnie wykonuje trik i szybko ściska skórę wokół igły, a cement sprawia, że skóra przykleja się do siebie, sprawiając, że wygląda to, jakby igła była w skórze. Igła ma fałszywą krew, co sprawia, że wygląda to jeszcze bardziej realistycznie. Gra w kapsle. Inaczej nazywając Chinka Chinka, to sztuczka magiczna, w której przedmioty są przemieszczane zręcznością ręki. Magik zaczyna z czterema przedmiotami na stole i jednym ukrytym w dłoni. Zakrywa dwa przedmioty rękoma w efektowny sposób, aby odwrócić uwagę publiczności. Podczas tego ruchu upuszcza ukryty przedmiot i chowa inny. Ta wymiana trwa, aż wszystkie przedmioty znajdą się w stosie. Kubki i piłeczka. Kulki pojawiają się, znikają i mnożą się pod kubkami, zdawałoby się łamiąc prawa fizyki. Uzyskuje się to, ukrywając dodatkową kulkę w jednym z kubków. Magik umieszcza kubki ostrożnie, tak aby sekretna dodatkowa kulka nigdy nie została ujawniona. Pływająca zapałka na karcie. Zapałka zdaje się unosić nad kartą do gry bez widocznego wsparcia. Osiąga się to, używając małego kawałka niewidzialnej nitki przymocowanej do karty. Gdy karta jest prosta, zapałkę można umieścić na tych niewidzialnych drutach. Po zgięciu karty zapałka zdaje się unosić nad kartą. Lewitacja Asrah. Asystentka najpierw kładzie się na ławce, którą następnie przykrywa się tkaniną. Asystentka nagle zaczyna wznosić się i lewitować w powietrzu, a następnie znika, gdy tkanina jest usuwana. Osiąga się to, ukrywając asystentkę w sekretnej części ławki, która używa klap z elastanu, co pozwala jej bardzo szybko się w niej schować. Szkielet z drutu zastępuje asystentkę, gdy szkielet z drutu jest wystarczająco wysoko. Magik usuwa tkaninę, a szkielet z drutu jest szybko podnoszony, również przy użyciu oświetlenia, aby go ukryć. Trzy karty Monte. W trzech kartach Monte krupier trzyma trzy karty, zazwyczaj dwie przegrywające i jedną wygrywającą. Widz tak naprawdę nie ma szans na poprawne zgadnięcie. Sekret tej sztuczki tkwi w sposobie, w jaki magik rzuca karty, ponieważ wygląda to, jakby upuszczał wygrywającą kartę na stół, podczas gdy upuszcza przegrywającą, sprawiając, że oczy śledzą niewłaściwą kartę od początku. Zarrow Shuffle to specjalny rodzaj tasowania, które wygląda jak normalne, ale faktycznie zachowuje kolejność kart tę samą.
Tasowanie Zarrow zaczyna się od klasycznego tasowania kart przez magika, ale zanim zablokuje karty ze sobą, używa górnej karty jako osłony i ustawia je na nowo. Gdy karty wracają do swojego początkowego punktu, układa je w kolejności, dając złudzenie tasowania. Scotch and Soda. Magik pokazuje meksykańską centavo i amerykańską pół dolara i sprawia, że ta druga znika. Osiąga się to używając specjalnie spreparowanej monety dolarowej, która ma tylko jedną stronę i magnetyczne wgłębienie po drugiej stronie, co pozwala drugiej monecie przylegać do niej i wyglądać jak jedna moneta. Stół śmierci. Stół śmierci to sztuczka magiczna, w której wykonawca jest przywiązany do stołu pod groźnymi metalowymi szpicami i musi uciec przed ich upadkiem, będąc ukrytym za zasłoną. Boki i dno platformy nie są przykryte, więc publiczność wie, że jest zawsze nad stołem. Ale gdy szpic są zwalniane, a platforma opada, okazuje się, że magik stoi na górze platformy, nietknięty. Najpierw magik łatwo uwalnia się z fałszywych pasków i szybko przetacza się do jedynego miejsca na platformie, gdzie szpice nie uderzają. Następnie przetacza się z powrotem na pozycję przed usunięciem zasłony. Lewitujący David Copperfield. Copperfield wykonał występ lewitujący, w którym latał po całej scenie, wykonując akrobację w powietrzu. David latał przy pomocy dwóch mocnych drutów, które były przymocowane do akrobatycznego pasa, ale używał pierścieni i szklanej skrzyni, aby pokazać, że nie ma do niego przymocowanych żadnych drutów. Jak to możliwe? W rzeczywistości pierścienie były przesuwane w specjalny sposób, aby nigdy nie dotknęły drutów, a szklana skrzynia miała dwa otwory na druty, aby mogły swobodnie się poruszać. Dlatego pokazywał publiczności tylko swoją lewą stronę, gdy był w skrzyni. Dziewczyna Zigzag. Asystentka wchodzi do pudełka, które ma otwory pokazujące jej twarz i ręce. Magik daje jej coś do trzymania, aby udowodnić, że to jej ręce. Następnie wkłada do pudełka dwie ostrza, dzieląc jej środkową część. Magik następnie przesuwa część zawierającą środkową część na bok, a ona macha przedmiotem, aby udowodnić, że to jej prawdziwe ręce, a całe pudełko jest obracane, aby pokazać, że nie ma żadnych luster ani trików. Pudełko jest rzeczywiście prawdziwe, ale iluzja jest tworzona przez sprawienie, że ostrza wydają się większe niż są w rzeczywistości i sprawiają, że wydaje się, że pokrywają całe pudełko, podczas gdy ona ma wystarczająco dużo miejsca, aby wciągnąć brzuch i nie dotknąć ostrzy, gdy magik przesuwa środkową część na bok. Może pozostać w tym samym miejscu i śledzić sekcję ręką, by machać przedmiotem. Lewitacja Davida Blaine'a. Magik wydaje się lewitować przed schodami. Jego spodnie i buty są faktycznie przecięte, aby mógł wyjąć nogę i stanąć na schodach, udając lewitację. Aby zapobiec zwisaniu buta, istnieje mechanizm, który utrzymuje go mocno zabezpieczonego. Jego plecy są zwrócone do publiczności, więc noga w ogóle nie jest widoczna. Uliczna lewitacja. Magik wydaje się balansować i lewitować w powietrzu, trzymając tylko małą pałkę. W rzeczywistości pałka to metalowy pręt, który jest połączony z siedzeniem, na którym może siedzieć magik. Magik nosi grube ubranie, aby ukryć siedzenie. Sztuczka z opadającą głową. Magik opuszcza głowę znacznie dalej niż normalnie. Osiąga to, trzymając duży płaszcz nieruchomo za pomocą ramy, sprawiając, że wygląda to, jakby poruszał tylko głową. Wstrzymanie oddechu pod wodą. Magik wchodzi do zbiornika wodnego z zegarem po boku i wydaje się wstrzymywać oddech przez ponad osiemnaście minut. Po pewnym czasie spędzonym pod wodą wypływa na powierzchnię, trzymając głowę pod wodą. Nie porusza się przez resztę z osiemnastu minut, podczas gdy jeden z jego asystentów stale sprawdza jego puls, aby upewnić się, że nie ma problemów zdrowotnych. Sztuczka dzieje się dokładnie w momencie, gdy wypływa na powierzchnię. W rzeczywistości zegar ukrywa butlę z tlenem, która jest połączona z asystentką sprawdzającą puls. Asystentka sprytnie łączy rurkę w swojej dłoni z rurką na plecach magika, pozwalając mu oddychać. Asystentka przy zegarach wyłącza dopływ powietrza z butli tlenowej, gdy nadszedł czas, aby magik wyszedł z wody. Subskrybuj, by nie przegapić innych ciekawych filmów. Zostaw lajka i napisz komentarz, jeśli spodobała się Tobie dzisiejsza sklejka wiedzy.